Zadanie 15. Z egzaminu gimnazjalnego 2012. W prostokątnym układzie współrzędnych umieszczone są dwa przystające trójkąty oraz prosta P, tak jak na rysunku. Dokończ zdanie tak, aby otrzymać zdanie prawdziwe. Jeden trójkąt jest symetryczny do drugiego względem A, osi Y. Przeanalizujmy na początku właśnie punkcik A. Czy te dwa nasze trójkąty są symetryczne względem pionowej osi Y? Zanim odpowiem na to pytanie, chciałbym, żebyś szybko zerknął na małą prezentację. Otóż wyobraź sobie, że masz na kartce papieru czerwonego robaczka, narysowanego czerwonym mokrym tuszem. I teraz zginamy kartkę wzdłuż pionowej linii, czyli zginamy kartkę na pół, a następnie przydepkujemy nogą tę kartkę i w dalszej kolejności rozkładamy kartkę ponownie na stole i co uzyskamy? Nasz robaczek pojawi się z drugiej strony. Oczywiście plama się rozejdzie i otrzymamy tak naprawdę dwie plamy, jedna z prawej, druga z lewej, symetryczne względem siebie wzdłuż pionowej prostej. I podobna sytuacja jest w naszym zadaniu. Zauważ, jeżeli przekształcamy nasz trójkąt znajdujący się z lewej strony przez pionową oś Y, no to wówczas otrzymalibyśmy trójkąt taki sam z prawej strony po zgięciu kartki wzdłuż niebieskiej prostej przechodzącej przez oś Y. Tak czy inaczej, nasz trójkąt, który jest z prawej strony, no niestety nie pokrywa się z czerwonym trójkątem, czyli dajemy odpowiedź nie. Jeden trójkąt nie jest symetryczny do drugiego względem osi Y. Teraz zastanówmy się, czy ten trójkąt i ten są symetryczne względem siebie względem prostej P. Patrzymy na rysunek w bardzo podobny sposób jak w punkcie A. Gdybyśmy zgięli naszą kartkę papieru właśnie wzdłuż tej niebieskiej prostej P, no właśnie, to gdzie powstanie nam odbicie tego czerwonego trójkąta? Oczywiście powstanie on gdzieś tutaj. Widzisz? W ten sposób. No i niestety to nie jest nasz szukany trójkąt, który jest z prawej strony, więc również jest to odpowiedź błędna. Przejdźmy do punktu C, czyli zastanówmy się, czy jeden trójkąt jest symetryczny do drugiego względem punktu 1, 3. Patrzymy na nasz pierwotny trójkąt z lewej strony, zaznaczamy punkt 1, 3 i teraz przypomnijmy, na czym polega symetria środkowa, czyli przekształcenie względem danego punktu.
Ja zwykle tłumaczę to na podstawie metody pchełki. <laughs> Znasz metodę pchełki? Nie? No to właśnie, zaraz <laughs> poznasz. Metoda pchełki polega na tym, że patrzysz na figurę i zastanawiasz się, czy ma ona środek symetrii. No właśnie, to jest przypuszczalny środek symetrii, gdzieś zwykle znajduje się wewnątrz figury. No i musimy umieścić na naszej figurze bardzo dużo pchełek. I teraz zabawa polega na tym, że każda z pchełek przeskakuje przez ten przypuszczalny środek symetrii na drugą stronę, zachowując odległości, czyli jeżeli na początku znajduje się w odległości 10 cm od naszego punktu, no to znajdzie się po przeskoczeniu również w odległości 10 cm po drugiej stronie. Czyli każda pchełka przeskakuje na taką samą odległość na drugą stronę. Widzisz? I zauważ, co się stało. Każda pchełka, która wystartuje z figury, zawsze będzie lądowała na naszej figurze. Nie ma takiej możliwości, żeby wyskoczyła poza figurę. Jeszcze raz. Powtarzam. Każda pchełka, która wystartuje z figury po przeskoczeniu przez środek symetrii, ląduje na naszej figurze, czyli nasza figura S ma środek symetrii. Zerknijmy teraz na inny rysunek. Tutaj mamy literkę C. Tutaj jest przypuszczalny środek symetrii, no ale czy na pewno? Znowu umieszczamy bardzo wiele pchełek na naszej figurze i sprawdźmy. Jeżeli ta pchełka przeskoczy na drugą stronę, zachowując takie same odległości, no jasne, wyląduje tutaj na figurze C, jest ok. Ta pchełka przeskoczy na drugą stronę, wyląduje na figurze C, no jest ok. Ta pchełka też wyląduje na figurze C, jest wszystko dobrze, ale zerknijmy. Ta, no właśnie, ciągle jest dobrze, ale jest jedna pchełka, no właśnie, na przykład ta, która przeskakując przez środek symetrii, zauważ, wylądowała poza figurą C. No i właśnie, ta pchełka decyduje nam o tym, że niestety literka C nie ma środka symetrii, a więc ta pchełka, zauważ, zepsuła nam wszystko, więc poniesie drobną karę i pchełka dostała swoją karę za to, że nie mamy środka symetrii. No ale oczywiście pchełka jest dzielna, przeżyła nam lekcję matematyki. Więc teraz wykorzystajmy właśnie tę metodę pchełki w zadaniu gimnazjalnym. No właśnie, mamy nasz trójkąt, no i umieśćmy nasze pchełki na strategicznych punktach, czyli na wierzchołkach naszego trójkąta. I zauważ, ta pchełka, jeżeli przeskoczy na drugą stronę, pojawi się tutaj. Zaś ta pchełka przeskoczy nam przez przypuszczalny środek symetrii i pojawi się, no właśnie, w jakiej odległości liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem jednostek, czyli musimy przeskoczyć na drugą stronę przez 7 jednostek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Widzisz?
Ten punkcik, ta pchełka przekształci się na ten punkcik. Zaś ten punkcik przekształci się na drugą stronę tutaj. Więc otrzymamy taki trójkąt. Widzimy, że nie pokrywa on się z tym trójkątem, który jest w zadaniu, więc ciągle jest to zła odpowiedź. Więc punkcik C nie spełnia nam warunków zadania. Teraz przejdźmy do punktu D. Mamy punkt przecięcia prostej P i osi Y. Widzimy, tutaj mamy prostą P, tu mamy oś Y, więc tu jest nasz punkt. Jest to przypuszczalny środek symetrii. I teraz zastanówmy się, czy jeden trójkąt jest symetryczny do drugiego względem właśnie tego punktu. Zrobimy to tak jak w punkcie C przy pomocy metody pchełki. Tutaj mamy nasz pierwotny trójkąt z lewej strony. Zaznaczamy nasze strategiczne punkty. To są moje pchełki. <laughs> No i teraz każdą pchełkę przekształcamy na drugą stronę, czyli każda pchełka przeskakuje przez nasz punkt na drugą stronę. Ten punkcik przeskoczy nam tutaj. Ta pchełka przeskoczy nam tutaj, a ta pchełka, zachowując odległości, przeskoczy nam na ten punkt. Mógłbyś przystawić linijkę i zmierzyć odległość, że odległość pierwotna do niebieskiego punktu i od niebieskiego do punktu, który znajduje się po prawej stronie, jest taka sama. Na przykład gdyby tutaj było 5 cm, tutaj też byśmy mieli 5 cm. Widzimy, że nasz trójkąt znajdujący się z lewej strony przekształcił się na trójkąt znajdujący się z prawej strony. Zatem te dwa trójkąty są symetryczne względem siebie, więc jeden trójkąt jest symetryczny do drugiego względem właśnie punktu przecięcia prostej P i osi Y, czyli względem tego punktu, który teraz wskazuję. Więc jest to poprawna odpowiedź. Zaznaczamy ją jako odpowiedź do zadania. Zerknijmy jeszcze na punkcik E. Zastanówmy się, czy jeden trójkąt jest symetryczny do drugiego względem początku układu współrzędnych. Tutaj mamy początek układu współrzędnych i znowu zastosujemy metodę pchełki. Zaznaczamy trzy punkty na naszym trójkącie i przekształcamy te punkty względem początku układu współrzędnych. Ta pchełka po przeskoczeniu przez kamień, zachowując odległości, znajdzie się tutaj. Ta znajdzie się tutaj. A ta znajdzie się w linii prostej po drugiej stronie tutaj. Gdybyś przyłożył linijkę, zawsze te trzy punkty znajdą się w jednej linii i odległość punktu pierwotnego do środka symetrii jest równa odległości od środka symetrii do punktu po przekształceniu. Ale widzimy, że ten trójkąt, który tutaj byśmy otrzymali, niestety nie pokrywa się z trójkątem z naszego zadania, czyli ten trójkąt niestety wyskoczył nam, więc to nie jest rozwiązanie do naszego zadania, więc pozostajemy przy punkcie D.